W mniej niż minutę powiem Ci, jak grać ze znajomymi w Minecraft na Twoim własnym serwerze. Po pierwsze, zobacz ten film, który nagrałem wcześniej, jak stworzyć taki serwer, taki totalnie najprostszy. Masz link tutaj i to jest pierwszy link w opisie. Najlepiej jest pobrać aplikację Hamachi lub Radmin. Ja osobiście używam częściej Radmina, bo jest moim zdaniem trochę lepszy. Po wszelkich instalacjach i logowaniach musisz utworzyć sieć i potem dodać do niej znajomych, podając im ID i hasło sieci. Jeżeli są z tobą w tej sieci, no to super, genialnie, bo teraz macie połączenie i jest git. Teraz otwierasz serwer Properties w folderze twojego serwera i w Hamachi Radminie masz coś takiego jak IPv4. I dlaczego to jest zamazane na przykładzie? Bo mnie nie stalkuj, ty frajerze. Kopiujesz to i wrzucasz do serwer Properties w miejscu, gdzie jest podane IP. A potem odpalasz serwer i podajesz ten adres swoim znajomym, żeby mogli dołączyć. Jeżeli są problemy z połączeniem, możliwe, że zapora systemu Windows lub jakiś antywirus blokuje te połączenia u ciebie bądź u twojego znajomego. To na tyle, zostaw suba, łapkę, no i bye!